Witam w SimRailu. Zaprezentuję użycie systemu. Żeby w ogóle przejść do użycia systemu, należy pierw wejść w ustawienia i tutaj w ustawieniach symulacja i zobaczyć, jak go masz ustawionego. No ja mam tak ustawiony, także tak chyba powinien być ustawiony. To jest to ETCS. ETCS. Teraz wchodzimy w ustawienia. Po pierwsze, dowolny numer ID maszynisty, prawda? I potwierdzamy tutaj. Jesteśmy bez internetu, na zwykłym przejeździe i tutaj działa mi ten 2. To stestowałem, ten 2 działa. Dajemy tutaj dane pociągu i klikamy to, nic więcej. To klikamy i tutaj prognoza dla hamulców, prawda? No ja sobie wybieram te i klikamy potwierdź. 371, to wiadomo, te dane i później ten. Potwierdź. 116, potwierdź. 100 km na godzinę towarowy, potwierdź, tak, tak. Numer pociągu 24 5001, potwierdź. Dajemy start. Naciskamy, trzymamy, puszczamy, działa, wyłącznik szybki. Wcześniej oczywiście zrobiłem to, prawda, wyłącznik szybki, tak po kolei się będzie robić.
Sędziszów do 245001 próba łączności.
Hamulec sprężynowy włączymy,
Sędziszów na odbiorze, słychać dobrze?
jazda do przodu. System się włączy, jak przejedziemy semafor i wjedziemy na główny tor.
Sędziszów 245001 jest gotowy do drogi.
Dziękuję, podaję semafor.
Jeszcze tutaj musimy to powietrze uzupełnić. Światła. Za dużo dałem mu mocy. Jak ten to spacja, prawda? Czy jak tutaj coś czerwonego, to spacja. Takie ten się włączyło, to spacja. Nie wiem, czy to za dużo mocy dałem, nie mogę tak robił. Prędkość ma przekroczony kołami.
A jak tu czerwone ci się zapali, to spacja, prawda? No, to czasami się zapala, czasami nie. Także to się za chwilę system włączy. Wujek WB miał problem z tym systemem w ostatnim swoim pokazie. Także wujku WB to działa. To działa, wujku WB. To no, tak trzeba troszeczkę tu kombinować. Teraz naciskamy to. Naciskamy to i system się wyświetli. Działa znakomicie, jest świetny. Są zarzuty w internecie, że jak jest czerwone światło, to 00 będzie pisać prędkość. Ty masz tu początek, tu mam 40, prawda? Początek pociągu, o 40. Idzie do nas stuwa. No, ale działa, tylko zarzuty są, że jak tu 0 będzie pisać, o jak tu będzie pisać 00, czyli czerwony semafor, to żebyś tutaj już zaczął hamować, prawda? Że tak wcześniej, żeby nie czekać, aż on ci tu zacznie powiadać, bo on ci tak tu dłużej powiada na tych kreskach. Także samemu radzę. Ale poza tym wszystko świetnie działa, symulator zyskał wysoki poziom. Także no, prawdziwy maszynista jak ma takie coś przed sobą, to bajerka jest prowadzić taki pociąg. Tylko sobie siedzisz, zaglądasz, co on ci piszą. O, sygnał dźwiękowy ci napisze, że masz dać. No także to jest prowadzenie pociągu z takim systemem, to jest naprawdę sama przyjemność, można powiedzieć. No to będę kończył, bo tutaj, żeby trafić wam na czerwone światło, to muszę dużo jechać, żeby zademonstrować to hamowanie. Także chciałem pokazać tylko system, system działa, super działa. W internecie jak będziesz grał online, to tam będziesz musiał troszeczkę też pokombinować według tego, tam na pewno nie jest wpisany numer pociągu. Tam będziesz musiał pokombinować i tam na każdym odcinku ten system jest tam ciężko trafić w ogóle w odcinek, no ale tutaj to fajnie działa. Offline to wszystko naprawdę fajnie działa. No bajera jednym słowem, co tu dużo mówić. Bajera działająca. Kończę, na razie, do zobaczenia.